Cześć, witam w kolejnym filmiku. Dziś sobie troszkę ponarzekam i opowiem Wam o produktach, które w moim przypadku okazały się stratą pieniędzy i nie sprawdziły się tak, jakbym tego oczekiwała. Zacznę może od tego, że ja jestem dosyć wybredna, jeżeli chodzi o kosmetyki. Nie lubię wydawać pieniędzy bez sensu, mimo że no, troszkę mam, moja kolekcja jest dosyć duża. W każdym razie przed zakupem staram się odrobić pracę domową i sprawdzić recenzje, opinie w internecie na temat danej rzeczy. Dzięki temu unikam nie, niepowodzeń <laughs> zakupowych i zawodów, że tak powiem. Niestety w przypadku tych kilku produktów, które dzisiaj dla Was przygotowałam, mimo dobrych recenzji, na mnie niestety nie sprawdziły się tak, jakbym tego chciała. Zacznę może od produktów z troszkę wyższej półki cenowej. Pierwszy z nich jest to Benefit Lemonade, jest to baza pod cienie. Ona jest taka żółtawa troszkę i dzięki temu ładnie wyrównuje kolor naszej powieki, ale jako baza pod cienie nie sprawdza się absolutnie, na moich powiekach przynajmniej. Moje powieki są dosyć tłuste i cienie się nie utrzymują na nich bardzo długo. Po godzinie dwóch one już się wałkują, już migrują sobie tutaj do załamania powieki. I ten produkt nie poprawił tego w żadnym stopniu. Wydawało mi się nawet, że wygląda to wszystko gorzej, że mój makijaż jest po prostu przetłuszczony. Tak to wyglądało. Nie podbija też koloru cieni, także no dla mnie jest to ta strata pieniędzy, szczególnie że kosztowała całkiem sporo. Ale jest wiele baz, które, które działają, które są tańsze, dlatego polecam poszukać gdzie indziej, <laughs> nie tutaj. Kolejna rzecz jest to cień z firmy M A C. Na razie jedyny, który się w moim przypadku nie sprawdził. To jest cień z limitowanej kolekcji To The Beach i odcień to jest Sand and Sun. Ja go kupiłam z myślą o tym, że będzie to bardzo fajny cień do takiego szybkiego letniego makijażu. Cień na powiekę, jakaś kolorowa kreska i mogę wyjść z domu. Pokażę Wam na palcu, może będzie widać coś, jak to wygląda. On praktycznie nie ma koloru. Na palcu jeszcze jak dosyć intensywny swatch przygotuję, to jest coś tam widocznego, ale jak już próbuję rozetrzeć na dłoni, na oku, nie pokazuje się w ogóle, nie widzę żadnego koloru. Dla mnie to jest bardziej może puder korygujący dla ciemniejszych jakichś tonów skóry, który może skorygować na przykład cienie pod oczami. Jako cień do powiek absolutnie się nie sprawdził. Po prostu nie ma koloru moim zdaniem. Czasami używam go do roztarcia ciemniejszych cieni tutaj ponad załamaniem powieki, żeby było ładniejsze przejście. Właśnie dzięki temu, że nie ma specjalnie koloru, nie jest widoczny, a daje ten bardzo ładny efekt. Ale jako cień do powiek nie, nie nazwałabym tego cieniem do powiek. Kolejna rzecz jest to kredka z firmy Stila. To jest ten słynny kajal w odcieniu Topaz i on jest polecany jako kredka do stosowania na linii wodnej.
Na pewno nie w moim przypadku. Ona ma taki kolor, jaki ja chciałabym, żeby ten cień miał. To jest taka właśnie brzoskwinia. Brzoskwinia, która wygląda bardzo nienaturalnie na mojej linii wodnej. Mam dla Was porównanie tej kredki i kredki z Max Factor, kredki to jest Kohl chyba Natural Glaze, taki odcień. Zobaczcie, jak to wygląda. Ta brzoskwiniowa to jest właśnie Stila, a obok jest Max Factor. Różnica jest, <laughs> myślę, że dosyć widoczna. I Max Factor moim zdaniem to jest perfekcyjna kredka do stosowania na linii wodnej. Ta kredka ze Stili nie wygląda naturalnie, bardzo się odznacza, nawet przy ciemnym makijażu nie rozjaśnia nam tego oka, nie rozświetla niczego. Wygląda co najmniej dziwnie przy mojej karnacji. Być może osoby, które mają ciemniejszą skórę, będą mogły jej używać. Ja niestety nie. Używam jej czasami jako bazy tutaj pod cienie, ale jako kredka na linię wodną niestety nie, nie sprawdza się w żaden sposób. Teraz przejdę do produktów tych troszeczkę tańszych i pierwszy z nich myślę, że wiele z Was zaskoczy, bo jest to produkt, który jest lubiany i często polecany. To jest tusz z firmy Max Factor, to jest dwa tysiące kalorii. Ja jestem dosyć wybredna, jeżeli chodzi o tusze do rzęs i oczekuję pewnego standardu, jestem do tego przyzwyczajona. I ten tusz tych standardów nie spełnił tych moich wymagań. On na początku, jeszcze zaraz po otwarciu, wygląda całkiem nieźle, ładnie pogrubia, lekko wydłuża rzęsy, daje taki w miarę naturalny efekt, przynajmniej na moich rzęsach. Niestety nie trzyma podkręcenia. Ja muszę podkręcać rzęsy, inaczej one są bardzo proste i ich praktycznie nie widać, mimo że są długie i w miarę gęste. On podkręcenia nie trzyma, rzęsy po prostu mi tak w ciągu dnia oklapną i wrócą do swojej normalnej formy, <laughs> prostej bardzo. Poza tym w miarę dłuższego używania zaczyna się kruszyć ten cień. I to dosyć szybko, muszę powiedzieć. Po paru godzinach już widzę, że mam osypujące się jakieś czarne drobinki. Także niestety w moim przypadku jest to stracone, stracone pieniądze. Pokażę Wam jeszcze może szczoteczkę, bo ona jest taka całkiem niezła, typowa, dobrze rozczesuje, nie tworzy grudek, to jest plus. No ale mimo wszystko dla mnie niestety są o wiele lepsze tusze na rynku, między innymi z firmy Max Factor, o którym wspomniałam w ulubieńcach maja, ten tusz Masterpiece Max, także tego na pewno nie kupię ponownie. Zużyję, ale nie kupię ponownie. Kolejna rzecz jest to kredka z firmy N Y X, to jest ten Jumbo Pencil w odcieniu Milk. Ja go po prostu sobie przytopiłam do słoiczka. Myślałam, że będzie mi łatwiej używać.
Nie będę o tym <laughs> wspominać, może nie o to chodzi w tym filmiku. W każdym razie kredka ta jest polecana również jako baza pod cienie, jako taka baza, która podbija kolor, szczególnie tych cieni jaśniejszych. Tak, na pewno podbija kolor, cienie bardzo ładnie wyglądają przez chwilę. Na moich oczach tylko przez chwilę, bo jako baza pod cienie nie sprawdza się absolutnie. Cienie się rolują w bardzo szybkim tempie, dlatego nie mogę tego produktu używać do makijażu codziennego, kiedy wiem, że będę nosić ten makijaż przez cały dzień, przez kilka godzin, bo po prostu cienie się zrolują, wyglądają bardzo nieestetycznie. Do tutoriali, tak, czasami używam ze względu na te właściwości wydobywania koloru z jasnych cieni, ale to po prostu dlatego, że wiem, że po prostu makijaż zmyję pewnie w bardzo krótkim czasie, przez godzinę trzyma tak jak powinna, jeżeli nie nałożę zbyt dużej, zbyt grubej warstwy. No ale na pewno nie kupię ponownie. Wolę użyć zwykłej białej kredki, na przykład z firmy Maybelline. Ona ma całkiem dobry, dosyć intensywny biały kolor i nie, no, nie tworzy takich problemów, nie powoduje takich problemów, nie rolują się na niej cienie tak bardzo jak na tej kredce z N Y X-a. I ostatni produkt jest to eyeliner z firmy Rimmel, to jest z tej serii Glam Eyes. Ja mam też czarny eyeliner, eyeliner z tej serii i jestem z niego zadowolona. To był mój pierwszy eyeliner, który kupiłam, którym się uczyłam rysować kreski i byłam zadowolona z efektów, mimo że <laughs> pierwsze próby były raczej żałosne. W każdym razie wróćmy do, do tego. On ma piękny turkusowy kolor. To jest, zobaczcie, taki turkus ze złotymi drobinkami, naprawdę śliczny, ale pokażę wam, jak to wygląda po wyciągnięciu pędzelka z opakowania. On jest po prostu, tworzy jakieś takie grudki. Bardzo jest ciężko narysować nim równomierną kreskę, która ma równy kolor, która nie jest strasznie gęsta i przez to nie spływa nam tutaj na, na rzęsy. Kolor śliczny, konsystencja beznadziejna. Możliwe, że osoby, które lubią się pobawić z eyelinerem, które lubią wyzwania, może coś z tego wycisną, z tego produktu. Bo rysowanie kreski w moim przypadku przy pomocy tego eyelinera trwa dziesięć piętnaście minut, żebym doprowadziła ją do perfekcji, do stanu używalności. Także no, ta strata czasu moim zdaniem, strata, strata czasu, strata pieniędzy. Nie kupię ponownie na pewno i nikomu nie polecam. To tyle na pierwszy filmik z tej serii. Jeszcze parę rzeczy mam Wam do pokazania, które w moim przypadku były no, niewłaściwe, nie zadow-, nie byłam z nich zadowolona, ale zostawię to na kolejny filmik. Oczywiście to jest moja opinia. Nie znaczy to, że na moich, jeżeli u mnie coś się nie sprawdziło, to nie sprawdzi się też w Waszym przypadku. Na przykład jak ten tusz z firmy Max Factor, on się sprawdził na wielu <laughs> rzęsach, wiele osób go poleca, ja, ja nie. Ale mam nadzieję, że wyjaśniłam Wam, dlaczego te produkty dla mnie okazały się porażkami małymi i mam nadzieję, że weźmiecie to pod uwagę przy kolejnych zakupach. Bardzo chętnie posłucham o Waszych zakupach, o Waszych wpadkach zakupowych i produktach, które w Waszym przypadku się nie sprawdziły. Także piszcie w komentarzach, możecie dorzucić filmik, dołączyć, bardzo chętnie obejrzę. A na razie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki w przyszłości. Cześć!